Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jakie są przyczyny bezsenności oraz jakimi prostymi sposobami możemy poprawić jakość swojego snu. Zapraszam. Zapewne każdy z Was miał taką noc, że obracał się z boku na bok i nie był w stanie zasnąć przez wiele, wiele godzin. Albo że obudził się w środku nocy, po czym do samego rana nie był w stanie zmrużyć oka. Po nieprzespanej nocy zazwyczaj mamy beznadziejny dzień, kiedy nie mamy na nic energii, na nic ochoty i dzień zazwyczaj polega na przetrwaniu do wieczora albo innego momentu, kiedy po prostu będziemy mogli się położyć spać. Zatem można z tego wyprowadzić prosty wniosek, że to jak śpimy wpływa na to, jak żyjemy. Sen jest nam potrzebny do regeneracji naszego układu nerwowego. Pomaga w zapamiętywaniu, pomaga w oczyszczaniu naszego organizmu z toksyn, czy pomaga w regulowaniu naszych hormonów. Dlatego nic dziwnego, że czujemy się gorzej, kiedy po prostu śpimy źle. Najczęściej nasze problemy ze snem określamy jako bezsenność. Natomiast bezsenność może przejawiać się na wiele różnych sposobów. Może przejawiać się na przykład w zbyt wczesnym wybudzaniu się, w za dużej ilości snu, w problemach z zasypianiem, w częstym wybudzaniu się w nocy, czy przejawia się przez senność w dzień, a większą aktywność w nocy. A to jest ważne, żeby w pierwszym punkcie określić, na czym polega mój problem, na czym polegają moje problemy ze snem. Bo to, jakie mamy konkretne problemy, jaki mamy typ problemu, może w pewnym stopniu wskazywać na potencjalne źródło tego problemu. Bo to, że nie potrafimy spać w nocy, jest najczęściej wynikiem jakiegoś innego problemu. Problemy ze snem są najczęściej tylko objawem czegoś, co siedzi głębiej. Dlatego bardzo ważna jest tutaj odpowiednia diagnoza. Dla przykładu, problemy z zasypianiem mogą świadczyć o problemach lękowych, czy na przykład problemach z zamartwianiem się. Zbyt wczesne wybudzanie się nad ranem może świadczyć o problemach depresyjnych. Z kolei częste wybudzanie się w nocy jest typowe dla um, objawów bezdechu nocnego. Dlatego jeśli mamy problemy ze snem, to warto prowadzić dziennik snu i notować w tym dzienniku wszystkie cechy naszego snu, to jak on wygląda, ile trwa, o której zasypiamy, o której wstajemy, ile trwają przebudzenia, czy były przebudzenia, ile ich było, co robiliśmy w trakcie tych nocnych wybudzeń i tak dalej, i tak dalej. Taki dziennik będzie przede wszystkim znakomitym źródłem informacji dla lekarza czy terapeuty oraz świetnym źródłem informacji dla nas samych, gdzie my sami możemy zauważyć pewne zależności i już coś pozmieniać.
Korzystając z tego dziennika możemy pomyśleć, możemy zaobserwować, kiedy spało nam się lepiej, kiedy spało nam się gorzej. Już wyciągnąć z tego jakieś wnioski i już coś pozmieniać. Samoobserwacja jest podstawą leczenia wszelkich problemów psychicznych. Bo najpierw trzeba coś zaobserwować, najpierw trzeba dokonać diagnozy, a dopiero potem um, warto dokonać jakiejś interwencji. Bo pierwsze, co tak naprawdę powinniśmy zrobić, jeżeli mamy problemy ze snem, to zgłosić się do naszego lekarza prowadzącego, który zleci nam konkretne badania, które będą w stanie wykluczyć podłoże biologiczne czy hormonalne naszych problemów. Warto już na tej pierwszej wizycie przedstawić naszemu lekarzowi kilka wpisów z naszego dziennika snu, żeby miał wgląd w to, jak ten nasz sen wygląda. Dlatego najpierw należy wykluczyć ewentualne podłoże biologiczne problemów ze snem, a dopiero później zgłosić się, zgłosić się do terapeuty, który zbada podłoże psychiczne, psychologiczne naszych problemów ze snem. Warto wziąć to pod uwagę, bo ponad jedna trzecia problemów ze snem jest właśnie wynikiem problemów psychicznych. Natomiast poza konsultacją lekarską czy konsultacją terapeutyczną jest bardzo dużo rzeczy, takich prostych rzeczy, które my sami możemy zrobić, aby poprawić jakość naszego snu. Te rzeczy zwane są higieną snu. Na higienę snu składają się konkretne nawyki, rzeczy, które warto robić i rzeczy, których warto unikać, aby poprawić jakość naszego snu. Do podstawowych zasad składających się na higienę snu należy unikanie em, dużych, ciężkostrawnych posiłków zaraz przed pójściem spać. Em, takie posiłki mogą powodować ciężkość i problemy z zasypianiem. Warto, aby em, kolacja była zjedzona co najmniej dwie godziny przed zaśnięciem i aby był to posiłek lekkostrawny. Warto też unikać kawy czy innych produktów zawierających kofeinę zaraz przed pójściem spać. To, co też źle wpływa na nasz sen, to alkohol. Niby ma nasenny efekt, ale to, co powoduje alkohol, to zaburzenie naszego naturalnego rytmu snu, czyli zmieniających się naprzemiennie faz R E M i N R E M jest po prostu zaburzony, przez co efektywność naszego wypoczywania w trakcie snu jest znacznie mniejsza. Dlatego tak trudno jest nam odpowiednio odpocząć, odpowiednio wypocząć w sytuacji, kiedy wypiliśmy sporo alkoholu. Bardzo ważną kwestią jest również regularny wysiłek fizyczny, szczególnie w godzinach popołudniowych. Wtedy wracając, wracając do domu, wracając do mieszkania, w godzinach wieczornych dużo lepiej nam się zasypia i sen ma większą efektywność. To, co warto również zrobić, to zadbać o swoją sypialnię.
Warto unikać w tym pomieszczeniu aktywności mocno angażujących. Warto unikać na przykład oglądania filmów czy przeglądania internetu w tym pomieszczeniu. Nie dość, że aktywizuje nas to poznawczo, w jakiś sposób aktywizuje nas to umysłowo, to jeszcze powoduje nawyświetlanie naszego organizmu światłem, które powoduje spadek stężenia melatoniny w naszym organizmie. A to ona jest potrzebna do regulowania cyklu snu i czuwania. Więc wyrzucamy z sypialni telewizor, komputer, telefon również. Najlepiej wszelkie urządzenia elektroniczne pozostawić w innym pomieszczeniu. Warto również zadbać o to, aby sypialnia była miejscem zaciemnionym, cichym i żeby była odpowiednia w nim temperatura. Nie za ciepło, nie za zimno, bo zarówno skrajność w jedną stronę, jak i w drugą może dać bardzo zły efekt tutaj, jeśli chodzi o chociażby zasypianie. Natomiast z dwojga złego lepiej, żeby było trochę chłodniej niż trochę za ciepło, bo żeby skutecznie zasnąć, to potrzebujemy obniżenia temperatury, delikatnego obniżenia temperatury naszego ciała. Może właśnie dlatego tak ciężko nam się śpi w upalne dni. Bardzo ważnym nawykiem jest również dbanie o regularność naszego snu. O to, żeby wstawać mniej więcej o podobnych porach i zasypiać również o podobnych porach. Dbając o regularność naszego snu, dajemy sygnał naszemu ciału, naszemu organizmowi, że po prostu o tej porze jest pora na spanie, a o tej porze jest pora na wstawanie. Dlatego stosując tak, taką regularność, uczymy nasz organizm pewnego nawyku i wpłynie to na pewno na nasz sen korzystnie. Na koniec jeszcze jedna dosyć ważna sugestia. W łóżku wykonujemy tylko dwie aktywności. Albo śpimy, albo uprawiamy seks. W ten sposób warunkujemy naszą psychikę, tak że nasz organizm zaczyna łączyć te miejsce, czyli łóżko, ze spaniem. Jeśli natomiast w łóżku oglądamy filmy, przeglądamy media społecznościowe, czytamy książkę, rozmawiamy przez telefon, czy robimy cokolwiek innego, co nas w jakiś sposób angażuje, to dajemy podświadomy sygnał do naszego ciała, do naszego organizmu, że łóżko jest miejscem przeznaczonym nie tylko do spania, ale również do innych czynności. I skutkiem tego jest to, że dużo trudniej jest nam zasnąć w łóżku i efektywnie wypocząć. Z tego samego powodu, jeżeli leżymy którąś godzinę w łóżku i nie potrafimy zasnąć, to najlepiej po prostu wstać, wyjść do innego pomieszczenia i porobić coś innego do czasu, aż po prostu pojawi się ta senność. W ten sposób dążymy do tego, aby nasza psychika łączyła łóżko z sennością i ze spaniem, a nie na przykład bezczynnym leżeniem, irytacją i patrzeniem się w sufit.
Pamiętajcie również o tym, że z tych zdrowych nawyków warto również skorzystać, kiedy nie macie żadnych problemów ze snem. Wtedy na pewno zwiększycie jakość swojego snu i będziecie w stanie jeszcze efektywniej wypoczywać. Mam nadzieję, że dzisiejsze wskazówki będą dla Was pomocne. Dajcie znać w komentarzach, jak wygląda Wasz sen, co Wy stosujecie, żeby poprawić jakość um, swojego snu i co na Was najlepiej działa, co poprawia higienę Waszego snu. Dzięki bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania i do wsparcia mojego kanału na profilu Patronite, jeśli podobają Ci się materiały, które, które tutaj oglądasz. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia wkrótce.